Ja tam będę.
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 Gala w Zakopanem to miejsce spotkań topowych przedsiębiorców z całej Polski. To miejsce kalorycznych networkingów i na pewno super rozrywka z wspaniałą oprawą artystyczną.
To miejsce pełne energii, inspiracji. Poznasz niesamowitych przedsiębiorców, którzy są chętni do rozwoju swojego biznesu, chętni do networkingu.
Będzie to mega fajna impreza, na której spotkamy się z wieloma przedsiębiorcami. Będzie możliwość wymiany doświadczeń, spędzenia razem czasu, super prelekcje, no i oczywiście czas na wieczorny networking.
Punktem kulminacyjnym jest wspaniała zabawa, na której nie powinno nikogo zabraknąć. To takie uwieńczenie naszej pracy i piękna nagroda dla nas za całoroczny trud włożony w prowadzenie naszych przedsiębiorstw.
Jeśli jesteś na etapie rozwoju, poszukujesz inspiracji, ciekawych ludzi wokół kontaktów, zapraszam Cię na wydarzenie Kaizen Pro Academy Gala, które odbędzie się 14-16 listopada w Nosalowym Dworze w Zakopanem.
Będą fajni ludzie, świetna impreza, spędzisz świetne 3 dni.
To spotkanie dla liderów i pasjonatów biznesu.
Byłem w zeszłym roku, potwierdzam, naprawdę super impreza, 200 ponad przedsiębiorców, networking, rozmowy w kuluarach.
To miejsce, w którym zjeżdża się cała biznesowa Polska.
Nie może Ci tam zabraknąć.
Ja tam będę. Ja też tam będę.
Ja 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 tam będę. Ty też tam bądź.